Budowę naszego serwera zaczniemy od złożenia obudowy dla naszego Raspberry'ego w celu uniknięcia przegrzewania się go. Pierwszymi dwoma elementami, które musimy ze sobą połączyć, jest nasz Raspberry oraz dolna podstawka obudowy. Łączymy je ze sobą za pomocą czterech śrubek z przezroczystymi tulejkami, które wkładamy pomiędzy dolną obudowę oraz Raspberry'ego. Śrubki zabezpieczamy od góry nakrętkami. Po pewnym przykręceniu wszystkich czterech śrubek możemy przejść do kolejnego etapu, jakim jest złączenie czterech kolejnych elementów naszej obudowy. Składamy część, przy której są wyjścia HDMI, składamy górę, część tylnią, w której jest wejście na kartę SD oraz część boczną.
Kolejne dwie części, które musimy sobie połączyć, jest to tylnia obudowa, na której jest wejście na kartę SD oraz boczna obudowa, na której jest wycięta dziura pod porty HDMI oraz port zasilania. Po połączeniu tych dwóch części dołączamy do nich górę oraz kolejny bok.
Po złączeniu dwóch dłuższych boków naszej obudowy z jednym krótszym za pomocą śrubek, przyszedł czas na montaż wentylatorka do górnej części obudowy. Po przykręceniu wentylatorka i włożeniu go w odpowiednie piny zgodnie z filmem, przyszedł czas na skompletowanie naszej obudowy za pomocą ostatniej ścianki bocznej.
Po tym, jak złożyliśmy całą budowę oraz podłączyliśmy wiatrak, jesteśmy gotowi podłączyć zasilanie do portu USB-C znajdującego się na dłuższym boku Raspberry. Po skończeniu składania obudowy dla naszego Raspberry'ego możemy pobrać dla niego system. Wchodzimy na stronę raspberrypi.org, przechodzimy do zakładki Downloads, pobieramy Raspberry Pi Imager for Windows. Instalujemy go w wybranym przez siebie folderze. Po skończeniu instalacji uruchamiamy program. Odszukujemy pod zakładką Choose OS systemu Ubuntu, dalej systemu Ubuntu 20.04 LTS dla Raspberry Pi 3 i 4. Następnie w SD card wybieramy naszą kartę SD i teraz czekamy na koniec procesu instalacji. Po zakończeniu pierwszego paska nastąpi drugi, sprawdzający, czy wszystko jest OK. Po skończeniu instalacji systemu na naszej karcie SD musimy teraz wejść w jej pliki. Odszukać plik network config. Zgodnie z filmem usuwamy wszystkie niepotrzebne dla nas rzeczy, a następnie odkomentowujemy wszystkie linie od Wi-Fi w dół, włączając w to linię Wi-Fi.
Zmieniamy nazwę naszej sieci oraz hasło zgodnie z filmem. Ten krok pozwoli naszemu Raspberry'emu automatycznie podłączyć się do naszej sieci domowej. Następnie przechodzimy na stronę naszego routera. Jeśli nie odnajdziemy ustawień naszego routera pod takim adresem, jak to widać na filmie, musimy poszukać tej informacji w internecie lub na umowie z naszym dostawcą usług. Przechodzimy, tak jak w naszym przykładzie, do zakładki Local Network i odszukujemy, jaki adres dostało nasze Ubuntu od naszego routera. W naszym przypadku jest to 192 168 1 100. Na innych routerach takie informacje mogą znajdować się w innym miejscu. Teraz uruchamiamy program PuTTY i wpisujemy w nim adres naszego Ubuntu razem z portem 22 i zaznaczoną opcją SSH. Po podłączeniu się do niego wyskoczy komunikat o kluczu. Akceptujemy go i teraz możemy się zalogować. Hasło i login są takie same, jest to Ubuntu. Pierwsze, o co poprosi nas Raspberry, to jest zmiana naszego hasła. Zmieniamy je zgodnie z naszymi upodobaniami. Po zmianie hasła możemy przejść na naszą stronę, gdzie znajdą Państwo kod instalatora. Kopiujemy cały ten kod i wrzucamy go do pliku IDOM instalator. Zapisujemy plik i uruchamiamy go. Jeśli nie możemy odpalić pliku tak jak na naszym nagraniu, postępujemy zgodnie z nim i nadajemy sobie sami uprawnienia do tego pliku, wykorzystując komendę chmod. Podczas procesu instalacji wyskoczy wiele pytań o to, czy chcemy coś wykonać. Możliwymi odpowiedziami jest zawsze yes lub no. We wszystkich opcjach oprócz jednej wybieramy yes. No wybieramy w momencie, kiedy instalator spyta się nas, czy chcemy udostępnić zdalny dostęp do konta root do bazy danych.
Po zmianie naszej konsoli ze zwykłej Linuxowej na MySQLową wpisujemy komendy zgodnie z filmem, zaczynając od pierwszej komendy create database myApplication. W momencie, kiedy podczas instalacji systemu otworzy się konsola z plikiem env, musimy edytować go zgodnie z linkiem w opisie. Konfigurujemy go przy pomocy naszych danych. Gdy w naszym instalatorze skończą wykonywać się migracje, musimy utworzyć konto superusera. Wykonujemy to zgodnie z filmem. Po zakończeniu instalacji systemu IDOM musimy zainstalować aplikację zewnętrzną Dataplicity. Robimy to zgodnie z filmem, kopiując link ze strony Dataplicity.
Po zainstalowaniu Dataplicity cały system powinien działać.